Dzień dobry moi kochani, dzisiaj sprawdzimy najgorzej i najlepiej oceniany hotel w całym Trójmieście. I nie jestem sam, jest dzisiaj ze mną Maksiu i Aleks.
Welcome, welcome.
Pierwszy hotel. Za...
Jesteśmy w Sopocie, zacznijmy od tego.
Tak, dojechaliśmy do Sopotu, bo tu jest właśnie pierwszy hotel i jest to najgorzej oceniany hotel w całym Trójmieście. Ma on trzy przecinek zero gwiazdki. Basia Sendek napisała tak. Oprócz lokalizacji cała reszta to jakaś pomyłka. Stan czystości na poziomie minus sto. Brudna, dziurawa pościel, ręczniki, zepsuta kabina prysznicowa i suszarka pełno kurzu, brak klamek w oknach, normalnie psychiatryk. Kontakt z właścicielem woła o pomstę do nieba.
Brudna kołdra, brudny materac to jest coś, co jak zauważę, to wychodzę od razu.
Zapomniałem dodać, że pościel jest porwana i zaplamiona krwią. Obrzydliwe. Drzwi do pokoju zamykają się na słowo honoru, a przy sąsiedzie, który mógłby się zachwiać, uwaga, bo wyląduje w państwa łóżku. Materac na podwójnym łóżku są dwa i tragicznie się rozjeżdżają, nie wspomnę o ich cuchnącym smrodzie. Szanowni Państwo, w tej cenie może Państwa spotkać coś zdecydowanie lepszego.
Kurde, bele, dobra.
Na pierwszy rzut oka wszystko było super, czysto, schludnie. Ale po chwili okazało się, że pościel była brudna w plamach jakby po krwi. Poduszki też pewnie swoje przeżyły. Łóżko miało dwa oddzielne materace, które cały czas się rozjeżdżały. Szklanki były brudne, na czajniku kurz i jakby z miesiąc nikt go nie czyścił. Głównie są opinie odnośnie syfu i wszystkie się powielają, czyli na przykład plama na krwi nie jest tak, że jedna osoba to napisała, tylko napisało to dziesięć osób.
Tak.
Porwana, poplamiona pościel, brudna i śmierdząca.
By... Kiła mogiła syf, po
No.
Tak.
prostu, no.
Dokładnie tak. Zanim przejdziemy testować, to przypominam wam, że filmy są codziennie o czternastej zero zero. Warto subskrybować kanał, żeby żaden content was nie omijał i zapraszam na Instagramy wszystkich tutaj obecnych, zgromadzonych. To jest w tym budynku.
Grubo.
Ale od razu lokalne biznesy, patrz. Fabryka fryzur, wiesz o co chodzi.
Ta, tu ci ten fryzurę stworzą. No dobra, co, wchodzimy, nie? Ej, a wy? <laughs> Poszli se!
My się trochę cykamy.
<laughs>
Uuu.
O, zapach P R L-u.
P R L-u.
Zejście do piwnicy! To jak taka piwnica z horroru.
Jest grubo.
Ej, i tu nic nie ma wszędzie.
Ej, to takie prawdziwe katakumby.
On jest tu jest tak nisko, że my schyleni musimy chodzić.
To są pokoje hotelowe. <laughs> Numer pięć tam.
<laughs> Poszukaj pokoju numer pięć, stary.
Numer pięć?
Może chodźmy stąd już? Podoba mi się, jak tutaj idzie ta y, hydraulika. <laughs> Bardzo fajny patent. O.
Już już.
Ej, przyjemnie tu.
No.
Tu się coś wydarzyło.
Czyli to jest jakby cały ten obiekt.
Tak.
Tutaj. Czyli on ma pięć pokoi.
Okej, dobra.
Patrz. Do każdego pokoju chyba jest ten sam kod.
Ej, pachnie nawet. Nie ma tragedii.
Ej, ale ogólnie, na pierwszy rzut oka.
Jest naprawdę fajnie. No, podłoga, no to już...
Dobra, po kolei, po kolei.
Tak, na spokojnie. Welcome, welcome in our new chałupa. Uh, today we are in our uh, bedroom. Ale widzicie, żeby tu było brudno jakoś tak szczerze?
Nie, tak szczerze, na pierwszy rzut oka jest zarobiście czysto.
Jest... Jest genialnie.
Jest ultra czysto.
Poduszka trochę, no.
Ej, słuchajcie, tu nawet jest kurz wytarty na telewizorze. Tu kurzu nie ma, zero. Jest czysto.
Ej, ja się serio boję, że przez swoje imię i nazwisko oni robią już takie rzeczy.
Słuchajcie, tu jest plastikowe okno. Patrz to, to już normalne okno i ono nie jest przekręcone wkrętem. A!
O!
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 O.
O, to mega ciekawe akurat.
Czyli to okno się nie zamyka.
A, patrzcie to!
Ja pierdzielę.
Jak patenci.
To okno się nie zamyka generalnie. Zamiast wymienić okno, wstawili drugie okno.
O, dobra, tu jest plama jak sto pięćdziesiąt na tym.
O, jest, no.
I to jaka? Poświęcę się. Jak to moje, nikt tego nie pierze.
Dobra, materac mnie ciekawi bardziej, wiecie?
Oj.
Wow!
Wow, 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 wow. Znaczy no porwany jest po prostu, nie?
No jest porwany, ale widać, że ma...
Jest przetyrany.
Bezwonny. Ej, on ogólnie śmiechem żartem, no jest przetyrany, ale nie jest brudny.
Ej, tu też jest w miarę, no okej, no nie jest jakoś super, super czysto, ale nie ma tragedii.
Ale jest czysto. Stary, to jest odkurzone, to jest ogarnięte, no tu tylko jakiś paproch, ale jest ogarnięte tutaj.
No.
Ej, dobra, zacznijmy od tego, że sprawdzamy tu łóżko, pościel i tak dalej.
O! A! Ej, tu jest pościel!
Tu jest normalnie pościel i kołdra, wszystko.
I tu jest drugi pokój, właśnie, bo to był pokój premium. Z tarasem, słuchajcie. Poczekajcie, poczekajcie, tak mamy tu to...
O kurde!
I jest syf na nim, to się nie otwiera, no. Ale to jest taras.
Co to za taras, ty?
Ale patrzcie, co się dzieje na tym tarasie. To krzesło jest piękne.
No, krzesła są wszystkie.
Och.
Tam jest jakiś syf.
Kefir, wódka. I nie można tu wejść. Po co mamy rezerwować pokój premium z tarasem, skoro taras jest nieużytkowy? Ej, bez kitu jest!
Jest na wkręty.
Ale tak w ogóle szczerze, tutaj. Ładne.
Mhm.
Ładne. Prędzej się zesram, niż się z tego napiję.
Och, tu w ogóle, co tu się dzieje, stary?
Stary, to już jest jakaś pleśń na tej wilgoci.
No. Szklanki miały być brudne niby.
No jest zakurzona trochę.
Są zakurzone, są jakieś włoski i tak dalej.
I jest odcisk palca. Dwa nawet.
No, nie, nie napiłbym się, dopóki bym tego nie opłukał, na pewno.
Tak.
O!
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 Ej, dobra, okej, bo ja zobaczyłem prysznic najpierw.
Oj.
Oj.
Oj, ale...
Taki, nie, nie, nie wiem jak określić ten zapach.
Taka kubka z chlorem.
Chlor, chlor!
Nie no, nie ma tragedii.
Patrzcie, że nawet jest umyty całkiem nieźle kran, że nie ma kamienia i tak dalej.
No.
Mydełko jest.
O! E, nawet jest klapa z funkcją obrotu. E, to jest teraz powszechne tam w Japonii. <laughs> Że możesz, wiecie, no nie, nie chcecie się strać na, na środku, to możecie, o, możecie się kręcić. Skater na desce. A ciekawe, czy deska jest wolno opadająca.
Uuu.
Myślałem, że walnie, byłem przekonany.
Ja też!
A suszarkę ktoś połamał.
No. Ej, ale to jest taki efekt, zaraz widać jak chodzi.
Tak, a jak włożę palca, to też będzie chodzić?
Nie wkładaj.
E, czytałeś też w jednej opinii, że prysznic ledwo działa.
Tak.
I warto by to też było sprawdzić. Ol, skamieniałe. Nie no, napierdziela ci się, nie jest niezłe.
A jest ciepła woda? Jesteśmy w centrum miasta, dziwne jakby nie było.
Chyba masz za wysokie oczekiwania. No daj rękę, jest zimna.
Nie ma... Nie ma ciepłej wody?
To jestem na ciepłej.
Serio jest zimna woda.
Jest zimna woda, serio.
Ona nie jest lodowata, ona jest letnia.
Ale nie um... ja wolę się myć w ciepłej na przykład.
No, ale no...
No nie.
Ale ogólnie jest tu czysto. Jest naprawdę okej.
Ej, dobra, łazienka nie jest w najgorszym stanie.
Jest okej.
Nie brak ciepłej wody na pewno.
Załatwiłbym się tu, wykąpałbym się szybko, bo nie ma ciepłej wody i umyłbym ręce, bo...
Jest mydło. Jak na centrum miasta sto trzydzieści złotych za cztery osoby, bo mamy cztery łóżka,
Tak, tak.
Tak.
to jest to naprawdę dobrze. Zobaczmy pościel i ręczniki.
Mięciutkie. Pachnące.
Myślisz, że nic tu nie ma, nie? Że ręcznik jest.
Śmierdzi? Jest bezwonny. Jest okej. Podobny materac jak tam.
Bardzo.
Nie no, położyłbym się tu spać. Nie miałbym problemu, żeby tu się położyć spać.
No tak. Tak, o tym właśnie mówię, że...
Wow.
O.
Wygodnie jest nawet.
Łóżko wodne?
Wodny.
O, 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 moja dupa nie jest gruby materac, uważajcie!
No nie no, ale za tą cenę to jest, uważam,
Zajebiste.
Na, na cztery osoby?
mega, mega.
Na cztery osoby, tak jak gadaliśmy, z ziomkami we czwórkę na weekend do Sopotu, zbijacie się po trzydzieści czterdzieści złotych za noc?
Co to jest? To, to, to jest jeden drink aktualnie w klubie.
Tak, obecnie to jest jeden drink w klubie, serio, naprawdę.
No.
Jest klimat, co?
O, i to Mitsubishi!
Mitsubishi! Ale my tego tu nie zauważyliśmy w ogóle, nie?
To są jedne z najlepszych klimatyzacji, chłopie! Chodzi,
Chodzi,
Działa.
chodzi.
działa.
Działa.
Ale właśnie się zdziwiłem, nie? Cały pokój jest zrobiony tanio i nagle masz klimę Mitsubishi.
W pokoju za stówę.
O, zdziwko, albo gówno, albo krew.
No, to jest ewidentnie albo gówienka, albo krew.
Tak, zdecydowanie, nic innego.
Tak, to ja...
Albo czeko- ewentualnie czekolada.
Mi się wydaje, że ta cena wybacza trochę te rzeczy, co nie?
Tak, o to, o to mi też chodzi.
Jak to krzesło na przykład.
Tak, to prawda.
No.
Stosunek jakość cena sześć na dziesięć moim zdaniem jest git.
Uważasz, że sześć na dziesięć to jest jakość cena?
Tak.
Ja uważam, że tutaj jest cztery w ogólnej opinii, ale jakość cena, no ja bym powiedział, że nawet dałbym ósemkę.
O.
Ja bym dał jakość cena osiem też.
Okej.
Stary, spójrz noclegi za tą cenę, w której chodziliśmy.
Okay. Było ciekawie.
No właśnie. Pamiętajcie też o lokalizacji.
Sportowo, ale ono tak, no.
O,
osiem na dziesięć.
Od razu Monciak.
osiem, osiem minimum uważam.
Są.
Nie, jest mega dobrze. Sopot Point, mimo negatywnych opinii, macie od nas naprawdę dużego plusa.
I mimo naszych śmiechów na początku, że <laughs> ten budynek obok i tak dalej,
Aha, żartowaliśmy sobie, wiadomo.
Tak, tak.
Ale gigakot.
soki.
A teraz idziemy, moi kochani, do tego najlepiej ocenianego hotelu.
O, o.
Ja.
Ale uważam, że to było naprawdę dobrze.
Tak.
Jest duży plus, naprawdę.
Widzimy się w tym najlepszym. Do kolejnego hotelu za daleko nie pojedziemy, bo znajduje się on dosłownie dwie minuty od nas. Jest to Sofitel Grand Hotel, hotel pięciogwiazdkowy z widokiem na morze.
O.
I podobno jest giga fajny, ma cztery przecinek siedem trzy tysiące opinii. I to jest najlepszy hotel w Trójmieście.
O kurde. Tu jest luksusowo.
No, jesteśmy akurat na trzecim pięterku i mamy pokój też zupgrade'owany.
No właśnie, chciałem zapytać, czy się nie popierdoliło. Cztery koła, Superior.
osiemset złotych zapłaciłem.
O czym ty mówisz? Cztery koła na tabliczce wisiało.
No osiemset złotych na bookingu.
Serio? Dobra, elo, to no nieważne.
Tak! Ej, to robi wrażenie po prostu, nie? A nie, no dobra, robi wrażenie, to lobby jest stare.
Ale to jest fajne.
Stare, ale ponadczasowe jest trochę, mimo wszystko.
Ponadczasowe.
Tak.
Uuu, okej.
Mhm.
Jest staro, ale robi to robotę.
Tak.
Dobra, zacznijmy od tej części. Ej. Wow.
Miękko?
Jak chu...
Ej, i ten widok.
O cholera, jasna!
I balkonik.
Czuję się jak król świata. Spójrz.
Ej, giga przyjemnie. Te stateczki w tle, nie no, magicznie.
Plaża wygląda, jakby ktoś ograbił, jest taka gładka.
No. Teraz tak, jeżeli chodzi o opinię, nie było się czego czepić. Jak tu wygląda?
No to założyłem, to się starło.
Nie podoba mi się to.
To się starło od czyichś głów i tak dalej, na pewno.
Oj, no.
O, to jest satyna! I to nie jest satyna bawełniana, to jest satyna! To jest najzdrowsza kołdra dla skóry, pod jaką można spać.
Ej, wiecie, że ja w żadnym hotelu w życiu nie miałem takiej kołdry?
To jest prawdziwa satyna.
Nawet w siedmiogwiazdkowym w Dubaju, czy w tym, w Atlantisie?
To jest prawdziwa satyna. Ja pierdzielę. Ja myślałem, żeby sobie kupić takie, ale to kosztuje cztery koła.
Wow.
Chore pieniądze.
Bardzo dużo.
No ja chcę się tu położyć.
No połóż się, chłopie.
Kto nie spał z trzema kolegami w łóżku, niech pierwszy rzuci kamieniem, tak?
<laughs> To prawda.
<laughs>
Ej, dobra.
Jo.
Moja tier lista łóżek, na których spałem. Top jeden był Intercontinental Warszawa.
Właśnie się zmienił.
Właśnie się zmieniła ta tier lista.
Godny.
Wybacz, Natalia, nie wracam dzisiaj do domu.
Nie.
Śpię z chłopakami.
Dobra, do roboty, robimy robotę. Wstajemy wszyscy, k***a, nie ma leżenia. Oceniamy czystość.
Pachnie bogatymi ludźmi. <laughs> Nie no, ale w ogóle patrzcie, ile tu jest warstw, nie? Tu mamy tak kołdrę.
Potem mamy taką narzutkę.
Potem...
Potem jest...
Kolejna ko- nie, kolejna narzutka.
Potem masz dopiero jeszcze kołdrę dla wygody.
Ale czekaj, patrz, ja bym chciał zauważyć, że ona jest tutaj e, w miarę taka cienka, a tu jest ciężka, po to, żeby dociążyć tutaj na dole, żeby ci nóżka nie, nie wychodziła w nocy.
Tak. Tak jest! I patrz to! Tu jest prześcieradło.
I dopiero tutaj mamy materac.
Rób zdjęcie, ja chcę wiedzieć, ile to kosztuje.
Ja tak samo, stary, ja chcę to mieć.
Ej, ale on, on się nazywa Sofitel My Bed.
Aha.
To jest ich sygnowane.
To, to jest ich sygnowany materac, rozumiecie? To oni mają sygnowany materac.
Spójrzcie, jak to wygląda, to jest w pattern jakiś zrobił, ale... Ej, on jest, on jest czysty, on jest wygodny sam materac.
I pachnie. O, o.
No dobra, a, do, a, dobije, a dobijesz się do włosa przez trzysta warstw?
Mogę zjeść tego włosa, jakbym tu miał spać za darmo.
Epeda, materac. Mm, nie chcesz.
Ile?
Nie chcesz.
Ile?
Ile dostawałeś kieszonkowego od mamy, jak byłeś młodszy?
sto złotych.
Mhm.
Miesięcznie.
Mhm. To ponad dziesięć lat musiałbyś na materac odkładać.
I dwanaście koła?
Ponad. A tak piętnaście lat musiałbyś odkładać.
piętnaście? piętnaście...
osiemnaście tysięcy złotych.
osiemnaście tysięcy złotych za ten materac?
Tak. Stary!
Ja nie podpiąłem karty, wynosimy to.
<laughs>
A więc tak, witamy tutaj.
Są wieszaki?
Wieszaki, deska do prasowania, safe, żelazko, łyżka do butów, woreczek, szczotka do butów. To jest chyba do butów, jak dajesz do środka, żeby nie śmierdziało, że zapach zabiera.
To jest zestaw dżentelmena po prostu.
Zestaw dżentelmena.
Herbata.
Aleks.
Tutaj szafeczka na buty, najwyraźniej. Sprawdźmy.
Ha,
A, jednak nie.
Lodóweczka.
lodóweczka. A mamy?
O stary.
Otwieracz do wina.
I cennik.
Cennik.
czterdzieści osiem złotych za, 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 za szocika.
To jest setka.
To jest setka? Nie. To jest pięćdziesiątka.
Ja chciałbym podkreślić, ja chciałbym podkreślić, że nie podpiąłem karty.
Pięćdziesiątka.
<laughs> Nie no, znajdą mnie.
Pepsi w szkle osiemnaście złotych.
No to sporo. Dużo. Widać, że też lite drewno, tak samo jak to całe. Też lite drewno. No o, to się rusza, a nie, to tak.
O. O, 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 o.
O, o, o.
To będzie mnie dużo kosztować, co właśnie zrobiłem, nie?
Myślę, że to już tak było, wiesz?
To tak było, tak. Tutaj śrubka jest. Widać, że to są meble też stare. Pamiętajmy, że to jest hotel mimo wszystko, który ma swoje lata, nie? O, ale dziwne, pierwszy raz takie widzę.
Stara klima po prostu, to jest stara klimatyzacja.
Okej, pierwszy raz widzę.
No, ale jest schowana, nie? Jest ładnie schowana.
O, no.
Tak, jest fajnie zabudowana ogólnie, że jej nie widać, nie? Fotelik, oczywiście miejsce do pracy, żeby każdy mógł sobie usiąść. Guest, guest directory i mamy tutaj co? Przewodnik, mamy tu jakieś papiery, mamy własne koperty, jakbyśmy chcieli coś wysłać, również sygnowane. Przewodnik hotelowy po polsku. Sofitel, też ładnie sygnowany, ładny długopis.
To wszystko jest tak przekminione, że po prostu ja bym nawet nie, nie pomyślał, czego ja potrzebuję, a oni już mają.
Tak, no.
To jest...
Ty możesz stąd zabierać rzeczy?
Mm, długopis myślę, że nikt mi nie zrobi nic.
Myślisz, że jak ja coś wezmę, to też mi nic nie zrobią?
Zależy co. <laughs> Jak pomyśleli o tym samym. Nie ma krwi? Co to jest?
Papierek od herbaty.
Uuuu. I to nie nasza, widzowie.
O.
A, śniadanie.
Chyba stary śniadanie sto dziesięć złotych? Dużo. Skubany jakby przed chwilą był octem czyszczony, nie?
No, jest czyściutko.
Zero.
Powąchaj.
Nic. Nie, serio, jest super.
Nie pachnie octem.
Nie pachnie octem nawet, ale jest pięknie wypłukany.
No to drzwi. Więc widzowie, wchodziliśmy tędy i tu są dwie pary drzwi i ciekawostka, jest sobie parasolka.
To jest niespotykane w ogóle, co nie?
To też fajne.
W hotelach, żeby...
Niespotykane w hotelach.
Tak, to co, łazieneczka?
Łazienka. Wchodzimy?
Wchodzimy.
Oj.
Oj, trochę się zawiodłem.
Oj.
Uuu! O!
Tak.
Tragicznie, w sensie brzydko, po prostu jest brzydko.
Obrzy... Tak, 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 brzydko jest.
Brzydko, nie chodzi o to, że jest brudno na pierwszy rzut oka, tylko jest brzydko po prostu.
Ale ten kolor mam wrażenie, ten żółty kolor.
To wygląda, jakby pomalowali te kafelki w ogóle.
No nie wiem, czy żółty to jest dobry kolor do łazienki, bo...
W luksusowym hotelu.
No.
Kuźwa, ale kamień przy zlewie jest przepiękny.
O dobra, no ale to jest... Uff.
No, ładny odcień bardzo. Nie jest nagrobkowy taki.
Bardzo ładny. Nie, nie jest nagrobkowy, bardzo ładnie wpasowany. Ładne światła, lustro jest czyste chyba w każdym fragmencie w ogóle.
No pani tu musiała na, na drabinie wchodzić, żeby tam czyścić, co nie?
Na pewno, ale
O, o, o!
O, pajęczynka, widzowie.
pajęczynka nie.
Nie, ale powiem wam, że ta łazienka, kolor tej łazienki jest tragedia.
Jest brzydki. Jest brzydki bardzo, nie można mówić, że nie.
I to na, na kamerze wydaje się to mniej żółte, ale w rzeczywistości to jest bardziej żółte, widzowie.
Jak zimno. Tu też deska trochę lata na boki.
No bo to funkcja ta są.
A, no tak, tak. Ale to, to co jest fajne, to wiecie, syracie i tak. Siema. Mam puścić?
Puść.
Puść.
No.
<laughs> Ale już drugi raz. Jesteśmy w Hotel Warszawa też nie miał deski
Wolno opadającej.
No hotel za stówę potrafi, a hotel za osiem stów nie.
No.
Halo. To nie jest hotel.
Shower cap, cotton pads.
Czyli do uszu i mamy shower pads kapy.
To jest, to jest ten czepek.
O, tak, tak, rzeczywiście. I do uszu mamy.
Tak.
Mhm.
Ej, nie mamy szczoteczek, okej.
Czyli nie mamy szczoteczek. Okej, zdarza się i tak. Prysznic jest czysty, z razem, o, czysty, wszystko też z Belmont. Szampon, konditioner, body wash. Ej, fajnie, że jest konditioner, nie zawsze jest ogólnie do włosów.
To takie słabe, co? Plastikowe plus takie trochę też...
A do czego to jest w ogóle?
Na mydło?
Do szamponu jakiegoś.
Okej, dobra.
Jest takie trochę skamieniałe w środku.
Fajne, mięciutkie, nie są prane milion razy, muszę wymieniać. Fajne.
Ale te do rąk, bo ja też wziąłem, też są bardzo przyjemne.
Tak, super.
No, są.
To jest tam tak sto pięćdziesiąt, po prostu, tak.
Wizualnie po prostu. Wizualnie po prostu jest to brzydkie. Suszarka.
Tak.
No, o, nie ma Dysona.
Nie ma Dysona.
Co sądzimy o tym pokoju? Stosu- no jakby stosunek cena-jakość.
Nie oceniałbym tutaj starości i wykończenia, tak, że łazienka jest stara i tak dalej, bo to ma mieć ten też klimat.
To widać, że to jest odnawiane regularnie. To jest odnawiane w taki styl, meble może są troszkę stare i to widać w niektórych momentach, ale jakby to tak ma zostać, nie?
Jest.
Widać, że dbają o to.
Mają.
Tak, dbają tu o to. Na pewno jest tutaj czuć wyższy poziom, jest tutaj klasa. Jest, widać, że nawet takie szczegóły jak że gazety, masz Vogue'a, masz Prestige.
Ale ja wolę modern przestrzenie, a tu jak weszliśmy, pierwsze co zrobiło to na mnie wrażenie. Jest to spójne wszystko ze sobą.
Bardzo, bardzo jest spójne. Nawet to, że spójrz, jakie odklejone są e, zasłony, a jak fajnie grają ze wszystkim.
Tak.
Wygoda łóżka dużo, dużo.
Centrum Sopotu, wygoda łóżka, balkon z tym widokiem. dziewięć na dziesięć.
Ja też uważam, że to jest dziewięć na dziesięć, no.
Uważam.
Ja się waham między osiem a dziewięć na dziesięć.
Wszyscy...
Czy je, jest wysoko?
Tak.
Jest wysoko.
I teraz warto właśnie pójść ocenić to, czego nie było w poprzednim hotelu, czyli restauracji.
Jedzonko. Nie lubię takich menu. Wolę Devolaja. Nie chodzi o ceny, wolę jakby jesiotr na niebiesko, łososiowy duet, jarmużowe orechiette z krewetkami.
A ja lubię takie menu.
Ja się gubię, widzowie. Bi-
Stary, ja ostatnio jadłem pierwszy raz jesiotra. Był genialny. Ja byłem tak zdziwiony. Ty płacisz?
no za jedno danie. Max.
Słucham.
Za jedno danie do czterdziestu złotych.
Nic nie ma. Woda więcej kosztuje.
Nie no, panowie, takie sto pięćdziesiąt max za danie. Dostaliśmy pieczywko, oliwy i masełka, słuchajcie. I to wygląda, to wygląda jak kawałek parówki, nie?
To prawda, mielonka, chłopie, ty. Tutaj patrz, tu jeszcze to zielone jakieś, tutaj pire ziemniaczane dostaliśmy, wiesz jak jest.
A, bez kitu. A to jest, pani mówi, to jest czosnkowe chyba?
Nie, to cytrynowe powiedziała.
Cytrynowe, czarna marchew.
Cytrynowe. I tu coś jeszcze.
Gdzie się kupuje masło premium? Bo jest giga dobre.
Stary, robi się chyba.
Robi się. Robi się.
To będę dalej jadł margarynę ze sklepu. Co no, świeży chlebek, masełka, pyszne po prostu. Czekamy na główne dania. To za darmo, w sensie jakby nie zapłaciliśmy za to. Mogliśmy teraz to zjeść i wyjść.
Mhm, tak.
<laughs> Dostaliśmy w ogóle za darmo kolejną <laughs> przystawkę.
Stary, pani w fazie mówiła, ale ja już zapomniałem, a się tak nie skupiam.
Znaczy w ogóle to jest, to jest, to jest, to jest z ryżem, nie?
Tak, powiedziała, że to jest ryżowe.
To jest kasza, to nie jest tak, że to jest kasza ryżowa, jakaś dynia, coś takiego.
Tak, tak.
To leży, to, ale to leży na małży, nie? To ja tego nie chcę.
Tak, ale tu nie ma ryby ani nic. To, ale to leży na umytej
Ale leży na małży.
Ale
małży.
Ale małża śmierdzi.
tak.
Ale to nie przeświękło, nie, prze, nie przesiąkło ani nic.
Ale to nie, to nie żyło, no nie, kiedyś żyło, ale nie, nie przez najbliższy, nie wiem, tydzień. To jest taka, wiesz.
A te czarne kulki, co to?
To jest po prostu dekoracja, na której się to kładzie. To nie jest jadalne nawet.
A, to nie jest jadalne?
Jesz samą kulkę, tą, którą jest tutaj u góry.
Nie no, co ty gadasz? Ty jesz to normalnie, to jest ciepłe, stary.
Stary, bierzesz tylko to, patrz.
Nie, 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 nie. Amu, bo, bo jakby zamysł amuse-bouche jest taki, że to jest po prostu na jedną łyżkę albo w, do, do złapania e, w, w, do paluchy i jesz to na jeden gryz.
W ręce. Do palucha, patrz. I na raz.
Mhm. Wygląda.
Gorąco.
Daję rybą?
Mmm, w ogóle.
Paniera z ryżem. <laughs> Aromatyczna paniera z ryżem. Dobre, bardzo dobre, no ogólnie. Spoko. No ja wolę chleb. Są te wszystkie rzeczy, których nie znałem nazwy. Mam well done y, steczka wołowego.
U mnie jest mostek. Tutaj mamy po prostu y, grubo pokrojony boczek.
Chłopie, antrykot. Piękny kawał mięcha i się rwie.
Test smaku, panowie.
Jest medium rare, myślisz? No jest.
Yeah.
Jest, jest.
Yeah.
To nie można powiedzieć. Sprawdźmy z sosem. Nie przepadam za stekami sosem, chyba że chimichurri, ale sprawdźmy.
A to nie był chimichurri właśnie?
Mm, jest okej. Trochę bije cynamonem, szalotka.
Mhm.
Ale też nie jest wow jakiś.
Mm.
Okej. Ej, ale te twoje wygląda dobrze.
O, to się... No, rozpada się.
No, mostek ładnie.
I takie naprawdę fajne żeberko.
Jak smakuje? Wszystko w porządku? Tak, wszystko w porządku, dziękujemy bardzo.
Spokojnie.
Właśnie chciałem powiedzieć, że mi nie smakuje. Schabowy lepszy. Dobra. Widzowie, test mojego steka wołowego. Co to było? On jest twardy. Jest well done. Tak jak powinien być. Stek jest pyszny. Jeden z lepszych steków, jak jadłem.
No spieczone mięso jest niezłe.
No, mięso powinno być spieczone. Jarane takie. Ja wiem, widzowie, że fachowcy jedzą steka rare albo coś tam jajem takiego.
Ten, ma, ten majstersztyk.
Znaczy, jest to dobre, ale wolałbym medium rare.
Mm. Mm. Ja bym nie chciał takiego steka.
Spoko, fajne są te dodatki na talerzu. Ta kiszka kaszubska mi smakuje. Podsumujmy restaurację i to wszystko.
O.
Co sądzicie? sześćset złotych.
Czar, czar trochę prysł.
Nie było jakoś super, w sensie było dobre to jedzenie. Fajny experience, ale nie za te pieniądze.
Za prawie dwie paki zjadłbym na pewno dużo lepszego antrykota niż jadłem tutaj.
Na pewno, no.
Na sto procent.
I to myślę, że z dwieście metrów dalej na Monciaku.
Na pewno. Tak.
Pewnie tak. Ja trochę zawiedziony, tak szczerze.
Więc no... No, cena do jakości, jakość do ceny, no to, no nie wiem, co tu więcej mówić.
Szóstka.
Ja bym dał piątkę.
pięć, sześć na dziesięć.
No.
No, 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 to, to prawda.
Wszystkie nasze oceny znacie, kanał subskrybujecie, nasze, na naszych socialach jesteście. Widzimy się jutro o czternastej. Pa, pa, mamy nadzieję, że wam się film podobał.
Pa, pa.
Dajcie znać w komentarzu, jeżeli byliście w którymś z tych dwóch noclegów. Cześć!